Proszę Państwa, chór Filharmonii Narodowej myślę, że można nazwać pierwszym chórem Rzeczypospolitej. To zespół, który prowadzony jest od 38 lat przez profesora Henryka Wojnarowskiego.
Dziękujemy za 150 lat istnienia gminy Wawer. Dzisiejsza uroczystość jest jednocześnie podziękowaniem za 610 lat istnienia tejże parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Zerzniu. Tę parafię erygował biskup poznański Wojciech Jarzębiec już w 1406 roku z części parafii Świętej Anny w Warszawie Wilanowie. Była to pilna konieczność duszpasterska, ponieważ mieszkańcy prawego brzegu Wisły, by się dostać do parafii w Wilanowie Świętej Anny, musieli pokonywać nurt Wisły, gdzie nie było mostu. A więc albo łodziami, albo jakimiś tratwami, albo też próbowali przejść w zimie po lodzie i wielu tonęło. W związku z tym powstanie parafii w Zerzniu było odpowiedzią na bardzo pilną potrzebę ludzi.
Równocześnie pokazują te dwie rocznice, te jubileusze, także wzajemną współpracę Kościoła i samorządu, i państwa przy zachowaniu autonomii, jaka obowiązuje obie strony tego twórczego dla człowieka, dla rodziny, dla społeczności dialogu.